Witam serdecznie szanownych Państwa, a więc co się stało? Oprocentowanie dolara amerykańskiego zostało obniżone z 5,5% na 5%. Romneyli, szanowni Państwo, oprocentowanie na 5%. Proszę zobaczyć, co się stało. Obniżono oprocentowanie o 0,5%, o całe 0,5%, szanowni Państwo. Dolar amerykański jest oprocentowany 5%, strefa euro jest oprocentowana 3,65%, oczywiście frank, jak to tam frank 1,25%, a polska złotówka dalej 5,75. Oczywiście to nie jest aż tak więcej aniżeli dolar amerykański, jednak jest to znacznie więcej aniżeli strefa euro, bo w strefie euro mają 2,1% niższe oprocentowanie aniżeli my w Polsce. Szanowni Państwo, dolar amerykański obniżył swoje oprocentowanie o 0,5% i co się stało? Od razu złoto, szanowni Państwo, podrożało. Proszę zobaczyć, co się stało. Złoto podrożało od razu. Proszę zobaczyć, co się dzieje, szanowni Państwo. Szaleństwo na cenie złota. Cena złota idzie do góry, tak jak się to stało z euro. Proszę bardzo, tutaj mamy cenę złota, tak jak stało się to z euro, tak jak mówiłem, że jeżeli będzie decyzja, jeżeli Stany Zjednoczone, jeżeli Fed, jeżeli Stany Zjednoczone podążą drogą Europejskiego Banku Centralnego, czyli ECB, European Central Bank, i obniżą swoje oprocentowanie, też siekną o jakieś 0,5%, to złoto zaraz może bardzo mocno wybić, a jeżeli, i proszę bardzo, co się stało, szanowni Państwo, tutaj mamy podwyżkę, weźmy godzinowe. Proszę zobaczyć, tutaj mamy gigantyczny wzrost, tutaj mamy gigantyczny wzrost po podwyższeniu oprocentowania, przepraszam, po obniżeniu oprocentowania przez ECB. Proszę bardzo, tutaj było to obniżenie oprocentowania, przepraszam, dotąd, i złoto od razu bardzo mocno podrożało. Proszę zobaczyć, bardzo mocno podrożało do 2500, tutaj 80 do tych poziomów i zapowiadałem, że jeżeli dolar amerykański także, szanowni Państwo, mocno obniży oprocentowanie, jeżeli funt brytyjski następnie bardzo mocno obniży oprocentowanie, to będziemy mieli sytuację, w której rzeczywiście złoto może podrożeć do 3000 dolarów za jedną uncję, a nawet 3500 dolarów za jedną uncję. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało i następnie, jeżeli to były złe decyzje, mogą podwyższyć z powrotem te oprocentowania, a jeżeli nie podwyższą tych oprocentowań, jeżeli ta inflacja się utrzyma przez jeszcze jakiś czas, no to to złoto, istnieje takie prawdopodobieństwo, że będzie szło do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, chyba że banki centralne stwierdzą, że zaczną masowo wyprzedawać ludziom złoto, prawda? Bo też tak się może zdarzyć, zaczną masowo wyprzedawać złoto, to złoto tąpnie, prawda? I co, <laughs> jak tąpnie, prawda? Jak tąpnie, no to wtedy ludzie przestaną kupować to złoto, inni się wystraszą, sprzedadzą z powrotem i kupią sobie jeszcze taniej, prawda? Bo tak to wygląda. No i proszę zobaczyć, co się stało teraz, prawda? Dzisiaj, dosłownie przed chwilą, dolar amerykański Obniżył swoje oprocentowanie do 5% i proszę bardzo, gruba, długa krecha do góry, proszę zobaczyć, prawie 2000, no 2600 pyknęło, proszę zobaczyć, weźmiemy tu 30-minutowy, 2599, tak, 2600 romnęło do 2600, proszę bardzo, 2600 dolarów za jedną <laughs> uncję, no każdego dnia cena złota do dolara amerykańskiego osiąga nowe rekordy. Szanowni Państwo, 200, 2400, 2500, 2590, 2600 i 13 centów, prawda? Ale może to dopiero początek. Tak jak powiedziałem, istnieje, szanowni Państwo, no większa możliwość, chyba że zaczną, mówię, no banki centralne mogą masowo zacząć wyprzedawać złoto, prawda? Bo no to złoto, jeżeli będą następny bank, jaki bank? No następny bank, szanowni Państwo, co się stanie teraz? No się stanie tak, że no teraz Wielka Brytania może obniżyć oprocentowanie o 0,5%, prawda? No może do tego dojść. O 0,25% mogą obniżyć, prawda? No bo tam lud będzie się burzył. Jak to jest, szanowni Państwo, że oni wyszli z Unii Europejskiej, a w Unii Europejskiej to kredyty mają na 3,65. Szanowni Państwo, robiłem przecież filmy, proszę się cofnąć, kredyty hipoteczne w Hiszpanii w strefie euro na kapitał 180 tysięcy euro wynosi 700 euro, czyli połowę płacy minimalnej, bo płaca minimalna to tam 1200, no to 600 to jest połowa płacy minimalnej, no to stuwa więcej niż połowę płacy minimalnej na 180 tysięcy, prawda? Czyli tam w Hiszpanii pracuje się dzisiaj w danym momencie na płacy minimalnej, na ratę kredytu, na kapitał 180 tysięcy euro, czyli na dosyć spoko mieszkanie, można, nawet dom można kupić bardzo dobry, bardzo luksusowy nawet. To płacisz tylko, zarabiasz 20 dni na płacy minimalnej, no a w Polsce, żeby zarobić na kredyt, na ratę kredytu, miesięczną ratę kredytu na płacy minimalnej o wartości 180 tysięcy euro, czyli pi razy drzwi 800 tysięcy złotych, to, szanowni Państwo, trzeba pracować 60 dni, tak? Czyli w Hiszpanii wystarczy pracować 20 dni, czy tam 17 dni, czy tam 18 dni, prawda, 17 dni, pi razy drzwi, prawda, no a w Polsce trzeba pracować to 60 dni na ten sam kapitał, a wiemy, że ceny nieruchomości w Polsce już dawno są wyższe niż w Hiszpanii, no przecież. A zaraz dojdzie gaz, teraz mamy przepiękną pogodę w Polsce, słoneczko, ładnie, pięknie, fajnie, miło, słodko, prawda, jest naprawdę piękna taka jesień, znaczy jesień, no jeszcze chyba lato jest przez kilka dni, no ładnie, prawda, jeszcze jest, no bo było bardzo brzydko, Były chmury, był deszcz, było przykro, prawda? No ale już jest wesoło, tak? No i tego właśnie konsekwencją było oczywiście to, co się dzieje na południu Polski, prawda? W te zalania wszystkie, no niestety. No ale wracając do ceny złota, no to szanowni Państwo, mówię, no jeżeli następny będzie funt i następne będą inne banki, jeżeli polska złotówka się umocni mocno, no to inflacja też u nas może spaść, no bo przecież jeżeli złotówka się umocni mocno do euro, do dolara i do powiedzmy funta, to jest wiele produktów, które właśnie są nominowane w takowych walutach, no i one od razu powinny być teoretycznie tańsze w tych złotówkach, prawda? Wiadomo, że to jest różnie, no i to ma wielki wpływ potem na inflację, prawda? Więc będzie można też obniżyć i też to wywali, no ale mówię, że może się zdarzyć tak, szanowni państwo, że cena złota zacznie mocno, mocno rosnąć do 3000 dolarów, do 3500 dolarów, nawet może wybić do 4000 dolarów za jedną uncję. To samo dzieje się ze srebrem. Proszę bardzo, to samo dzieje się ze srebrem silver. Proszę bardzo, to samo dzieje się, szanowni państwo, ze srebrem. Proszę bardzo, 31 dolarów, 31 dolarów 28 centów za jedną uncję srebra, za jedną monetę uncjową. Proszę zobaczyć, co się, szanowni państwo, dzieje za jedną uncjową monetę. Proszę bardzo, mamy następne wyżyny ceny srebra ponad 30 dolarów za jedną uncję. Przypominam, że jeszcze w roku 20 to było tylko 11 dolarów, szanowni państwo. W roku 15 to było 13 dolarów, potem do 20, no to jest 30 dolarów. No na srebrze czasem można więcej zarobić niż na złocie procentowo, prawda? Bo za uncję no to jest 30, złoto 2600, ale no srebro widzimy z 11 do 30, na przykład 2, 3, czyli trzykrotnie, prawda, czyli 200% netto zarobku. No ale wracając do złota, no i szanowni państwo, co się może zdarzyć? No może się zdarzyć to, proszę bardzo, może zdarzyć się to, że na przykład dalej będą obniżać te oprocentowania, no ludzie będą się cieszyć, prawda, ta inflacja jeszcze nie uderzy, będą. I żeby złoto staniało, prawda, wywali, o tu będzie 3,5 tysiąca funtów, prawda, przepraszam, dolarów, no i są takie kraje, które mają bardzo, bardzo dużo złota. Europejski Bank Centralny ma złoto, nawet jeszcze Brytyjczycy mają trochę złota, takie kraje, którym zależy na utrzymaniu tych walut, prawda, Szwajcaria ma dużo złota, dużo krajów ma dużo złota i gdy to złoto będzie drogie, wiecie, no ludzie też mogą zacząć sprzedawać, no ale te banki mogą sprzedać, czyli zainkasują bardzo dużo za to złoto, no bo jeżeli dzisiaj złoto 2600, a sprzedadzą po 3500 albo po 4, jeżeli dojdzie, no przecież kupowali po 1000 albo po 700 albo po 500, no to bardzo dużo, prawda? Tak? No i proszę zobaczyć, no tutaj przecież 500 kosztowało, o tutaj, prawda, no niedawno można powiedzieć, 15 lat temu, tak? No i jeżeli wzrośnie do 3500 czy 4000, no to sprzedając to złoto, no to zgarną te wszystkie dolary, prawda? Zgarną te wszystkie funty i te euro za to złoto, znaczy nie wszystkie, no tylko część taką odpowiednią. No i to złoto z tych 3,5 tysiąca, prawda, w panice może spaść znowu do 2200, prawda? Do 2200. No i oni sobie odkupią to złoto wtedy za 2200, sprzedadzą po 3500, no i sobie odkupią za 2200 i taka będzie panika, prawda? Czyli napompować cenę złota, bum, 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 do 4 patoli, czy 3,5, czy 3, w zależności od tego, prawda? Zacząć wyprzedawać, raczej no, w danym momencie generalnie banki centralne kupują. Ale trzeba to zrozumieć, że no banki centralne mogą to robić, nikt im tym, no nie zabroni im tego, prawda? Proszę zrozumieć jeszcze raz. Mamy sytuację, w której dzisiaj drastycznie obniża się oprocentowanie. Proszę zrozumieć, że tutaj złoto, szanowni państwo, ja oczywiście nie namawiam nikogo do kupowania złota, robienia czegokolwiek ze swoimi pieniędzmi, szanowni państwo, to jest wszystko wideo edukacyjno-informacyjne. Pamiętajmy, że na kupowaniu złota, inwestycji czegokolwiek, zaciąganiu kredytu możemy stracić swoje wszystkie pieniądze, a nawet więcej. Szanowni Państwo, wszystko wideo edukacyjno-informacyjne, a nie doradcze. Szanowni Państwo, proszę bardzo, Szanowni Państwo, od 2003 roku tylko i wyłącznie do 2011, czyli tylko w niespełna 8 lat. Złoto podrożało, proszę bardzo. Tu mamy trzeci, mamy 2003, trzeci, drugi, trzeci, proszę bardzo, mamy 3 styczeń, prawda? No i w styczniu 2003 300 dolarów złoto kosztowało. No i proszę zobaczyć, po 8 latach 1920, nie? To 5, 6, no prawie się, no 6,5 raza, szanowni państwo, no 650% wzrosło, prawda? 550 netto zarobku, tak? 550, tak? No 550 w 8 lat, no ale to było i tak wzrostowe, proszę bardzo, no rosło, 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 a i tak z 300 rosło potem, prawda? No bo rosło, proszę bardzo, rosło od 99 z 233, czyli urosło 33% właściwie, prawda? No i boom, wywaliło, czyli dzisiaj też urosło, proszę bardzo, właściwie, no proszę bardzo, w 19 1159, tu, no i urosło do ponad 100%. No co to oznacza, szanowni państwo? No to, że gdyby wzrosło między, tak jak między Tak jak między trzecim a 11, 2003 a 2011, tylko w niespełna 8 tych lat, no to nawet gdybyśmy liczyli tutaj z tego poziomu 1200, no to 1200, szanowni Państwo, razy 6,5, wezmę specjalnie kalkulator, aby przypadkiem się nie pomylić ze zmęczenia. Szanowni Państwo, 6000, proszę bardzo, 1200 razy 6,5, szanowni Państwo, to będzie, proszę bardzo, 7800 dolarów, tak, czyli 8000 dolarów, gdybyśmy mieli wzrost taki sam, szanowni Państwo, jak między rokiem trzecim a 11, no to wzrost do 7000 dolarów, 8000 dolarów. No i co wtedy się stanie? No te banki zaczną wyprzedawać te złoto, prawda? Jak zaczną wyprzedawać to złoto, jeżeli wzrośnie to złoto do 5, 6 czy tam 4, w zależności od tego tutaj jaki to będzie okres, no to zaczną wyprzedawać, no i ono wtedy tąpnie, prawda? Na przykład z 5000 na dzisiejsze 2,5, prawda? Czy 2600. Tylko że wiecie, potem sobie odkupią z powrotem, tak? Wyobraźmy sobie, że sprzedajesz złoto za 5 miliardów, nie? No sprzedałem złoto, mam złota za 5 miliardów, o, złoto podrożało do 5000 za uncję, szanowni Państwo, no i mam tyle tych uncji, bo jestem bankiem centralnym, nie wiem, Szwajcarii, prawda, czy tam, nie wiem, Włoch, prawda, no i biorę i inkasuję, szanowni Państwo, 5 miliardów. Biorę i inkasuję 5 miliardów, bo sprzedałem po 5000 za uncję, czyli nie jak dzisiaj za 2600 za uncję. No i biorę te miliardy, prawda, zgarnąłem miliardy za to złoto. No i to widzicie, jakby tak banki zaczęły robić, zaczęły sprzedawać, ludzie by kupowali, prawda, tam by nie kupowali, by, znaczy się sprzedawali, by było coraz taniej. No to złoto mogłoby wrócić do dzisiejszej ceny, czy tam do 3000, no i z powrotem mogliby odkupić, prawda? Tylko że wiecie, no wtedy będą na przykład, w zależności na przykład, jeśli o połowę stanieje i o połowę taniej sobie wtedy kupią, no to 2,5 miliarda masz na czysto, powiedzmy, prawda? 2,5 miliarda masz na czysto, tak? Sprzedałem drogo, zapadło się, frajerzy kupili ja sprzedałem drogo, zyskałem, frajerzy kupili drogo, stracili, zapadło się i odkupuję z powrotem to samo złoto, tylko że go mogę kupić dwa razy mniej albo tyle samo za połowę tego, co mam, czyli mam czysty zysk, prawda? Czysty zysk 2,5 miliarda i do tego może właśnie, szanowni Państwo, dojść, żeby włączyć tą panikę, żeby znowu się ludziom tam, bo o to chodzi, bo to tak działa, prawda, no kapitał raz idzie w złoto, raz idzie Znaczy raz idzie w złoto i w srebro, raz idzie tam w giełdę, prawda, potem tam w nieruchomości, trochę tam w waluty, jakieś tam derywaty, tam kurde bondy, prawda, tego rodzaju. Tak to się dzieje, szanowni państwo, czy w jakieś startupy, tak to się po prostu dzieje, tak to, szanowni państwo, działa, czy w żywność, czy w to, czy... No tak to po prostu działa, prawda, jak już jest rynek nasycony, już jest za dużo tej inwestycji, na przykład jest rynek chłonny, kapitałowy, znaczy się giełdowy, no to jak rynek giełdowy jest, szanowni państwo, chłonny, no to można inwestować i on rośnie, ale jak się nasyci, to się zapadnie. Tak samo jest z nieruchomościami. Rzecz jest taka z nieruchomościami, że no, nieruchomości mają to do siebie, że no, są pompowane kredytem po prostu, no i tyle. No, teoretycznie można powiedzieć, że giełda też jest pompowana kredytem, no bo przecież, no, ale jest inwestycjami raczej, prawda? No ale inwestycje skąd pochodzą? No, od firm, które kredyty biorą na przykład, prawda? I tak dalej. To jest w kółko, to jest wszystko system naczyń połączonych, więc tak, szanowni państwo, złoto może jutro kosztować 5000 dolarów bez żadnego, znaczy jutro, no za na przykład pół roku może wybić, prawda? I nawet do 7000 mogłoby wzrosnąć na przykład w 5 lat, tak? Czyli teraz kosztuje 2600, za pół roku będzie kosztowało 3500. Taka rzeczywistość, proszę zobaczyć, na przykład tutaj, proszę zobaczyć, między, szanowni państwo, rokiem, tutaj mamy, gdzie jest 300, powiększymy sobie, o, powiększymy sobie tutaj, o, proszę zobaczyć, tutaj w lipcu kosztowało złoto ile? O, weźmiemy sobie, powiększymy, proszę bardzo. I ono się potem, o, tak sobie powiększymy, o, tutaj weźmiemy. Tu jest taki jaskrawy przykład. W sierpniu, albo tutaj. O, w lipcu 2005 złoto kosztowało 413. A już, szanowni państwo, w maju, czyli nie cały rok, czyli tak, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, maj, nie? Czyli 8 miesięcy. W 8 miesięcy prawie 100%, nie? Czyli gdybyśmy mieli sytuację jak między lipcem 2015 a majem 2006, no to co by się stało w takim razie? No to co by się stało? No by się stało zwyczajnie to, że, szanowni państwo, by się stało to, że z dzisiejszego 2,5 tysiąca, no to akurat mamy wrzesień powiedzmy, nie? To z dzisiejszego 2,5 tysiąca, na przykład, czy 2600 właściwie osiągnęło, no to osiągnie sobie, no nie wiem, w czerwcu na przykład 5000, nie?
No do czerwca mogłoby wzrosnąć 5000. <laughs> I to serio, nie? A potem się zawalić może z powrotem do 3000. Oczywiście nie namawiam nikogo do kupowania złota, szanowni państwo. Oczywiście złoto może się zawalić, mogą wrócić gigantyczne oprocentowania, może powstać jakaś nowa, super, hiper technologia, szanowni państwo, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dlatego dywersyfikacja ryzyka jest najważniejsza, a my tylko patrzymy, co się dzieje, jak można stracić, jak można zyskać. Jedno jest pewne, szanowni państwo, jeżeli będziemy w takiej samej sytuacji jak między rokiem 2005 a 2006, pomiędzy lipcem a kwietniem, to do czerwca złoto wzrośnie do 5000 dolarów za jedną uncję. Potem może spaść do 3000 dolarów za jedną uncję, więc ten, kto kupi tanio w tych tanich miesiącach, no to będzie ewentualnie do przodu, ten, kto kupi w drogich, to ewentualnie będzie do tyłu, kto kupuje tanio, sprzedaje drogo, ten zyskuje, kto kupuje drogo, sprzedaje tanio, ten frajer. Szanowni Państwo, nie namawiam do kupowania złota, robienia czegokolwiek ze swoimi pieniędzmi. Pamiętajmy o tym, że mogą się sprawy odwrócić. Mogą się, szanowni Państwo, sprawy odwrócić i mogą być znowu wysokie oprocentowania, bo wybije inflacja i tak dalej. No ale jak wybije inflacja, no to przecież jak inflacja, no to przecież też musi złoto drożeć, no bo jak więcej trzeba dać marchewek, jak za marchewki trzeba dużo zapłacić, no to jak to dużo? No to ja nie chcę dawać dużo złota za marchewki, prawda? No to <laughs> czyli w złocie będzie tyle samo, prawda? A inflacja będzie w papierkach, prawda? W banknotach, tak? W fiducjarnych pieniądzach. Szanowni Państwo, pamiętajmy stare, starożytne przysłowie, że nie ma bramy, przez którą nie przejdzie osioł obładowany złotem. Pozdrawiam, cześć.